Witamy w Energy Gaz Polska. Jesteśmy w trakcie jazdy testowej Mitsubishi Outlanderem. E, założyliśmy tutaj instalację B R C i pokrótce chcielibyśmy Państwu przedstawić informacje dotyczące tego e, montażu. Także Mitsubishi Outlander, auto dwa tysiące osiemnasty rok, silnik dwa zero, moc sto pięćdziesiąt koni. E, auto ma przejechane dwadzieścia tysięcy. Założyliśmy tutaj instalację B R C Sequent trzydzieści dwa, wersja O B D. E, koszt instalacji. Koszt do tego samochodu to dwa tysiące dziewięćset złotych. E, auto pali około dziewięciu litrów benzyny, e, dziesięć, czyli dziesięć litrów gazu, e, dziesięć litrów gazu spali. E, zawsze liczymy, że ten litr około więcej tego gazu, mm, auto będzie palić niż, niż, e, niż benzyny. Na każdym tysiącu kilometrów zaoszczędzimy, e, dwieście pięćdziesiąt złotych, e, więc tutaj wynik naprawdę, e, przyjemny. E, zasięg na zbiorniku, który jest założony. Zbiornik pięćdziesięciopięciolitrowy w miejscu koła zapasowego. Koło zapasowe w tym samochodzie jest pod spodem auta. E, pięćdziesiąt pięć litrów pozwoli nam na przejechanie czterystu czterdziestu kilometrów na jednym tankowaniu w cyklu, e, mieszanym. W trasie oczywiście ten zasięg będzie, e, większy. Zwrot całko-, całości nastąpi po około, e, jedenastu do dwunastu tysiącach od momentu montażu. Także jeżeli mają Państwo takie auto lub inne, zapraszamy do kontaktu z nami, e, telefonicznie, mailowo, przez protokół zgłoszeniowy. E, na pewno pomożemy, odpowiemy, wycenimy i zamontujemy Państwu instalację, e, gazową. Dziękuję i zapraszam.